szóstego listopada dwa tysiące czternastego roku policjanci z Mexico City znaleźli ludzkie szczątki. Część tułowia została odkryta w pustostanie w pobliżu wylotu z miasta. Kilka dni później w różnych częściach stolicy znaleziono torby zawierające ręce i nogi. Przerażającym faktem był brak palców na kończynach. Policja podniosła alarm. Najwyraźniej w regionie działał szczególnie brutalny przestępca. Oddziały funkcjonariuszy zostały zebrane i przeczesały ulice. Głównym celem było odnalezienie głowy i kończyn nieszczęśnika i powstrzymanie dalszych zbrodni. W tym momencie wszyscy byli pewni, że sprawa jest dziełem brutalnego, seryjnego mordercy. Jednak palców i głowy nigdy nie znaleziono. Dzięki profesjonalnej pracy ekspertów medycyny sądowej ustalono, że szczątki należały do tej samej osoby. Jednak ze względu na brak palców i zębów nie można było zidentyfikować, kim była ta osoba. Historia rozgrywa się w Ameryce Północnej. Główna bohaterka, mieszkanka Mexico City, Alejandra Lafuente, to zmysłowa brunetka o jasnobrązowych oczach, które dodatkowo podkreślały jej gęste, czarne jak smoła rzęsy. Miała wysportowaną, szczupłą sylwetkę, którą utrzymywała ćwicząc fitness, jogę i trening aerobowy. Kobieta uwielbiała o siebie dbać. Często można ją było spotkać w salonie piękności, na masażu lub w spa. W ciepłe dni wylegiwała się na plaży, a w pochmurne odwiedzała solarium. Ogólnie można powiedzieć, że młoda kobieta bardzo siebie ceniła i uważała się za wzorzec kobiecej atrakcyjności. Alejandra nie ustępowała pod względem rozwoju zawodowego. Jej ojciec, Alberto Dente, jest doktorem nauk ścisłych, słynnym psychiatrą zajmującym się zaburzeniami psychicznymi, takimi jak schizofrenia i zaburzenia maniakalne. Jest znany nie tylko ze swojej pracy naukowej, ale także z eksperymentów nad cierpliwością. Dla kobiety jej ojciec był wzorem. Chcąc osiągnąć taki sam sukces, poszła w jego ślady. Zapisała się na najlepszy uniwersytet psychiatryczny i ukończyła go z wyróżnieniem. Jej wytrwałość, zaradność, niezwykła inteligencja, a także koneksje ojca pomogły jej napisać i obronić pracę magisterską na temat zespołu maniakalnego. Jednak w przyszłości Alejandra nie związała się z psychiatrią. Pociągała ją praca psychoterapeutki. Dzięki pieniądzom ojca młoda kobieta uzyskała licencję i otworzyła swoje biuro w nowym centrum biznesowym w samym sercu stolicy. Klientów nie brakowało, ale przyjmowała tylko panie. Na porady zgłaszały się kobiety z zaburzeniami odżywiania, depresją, problemami w związkach i niską samooceną. Alejandra pomagała rozwiązywać problemy rodzinne, ale jak to często bywa, jej życie prywatne pozostawiało wiele do życzenia.
Pierwsze małżeństwo młodej kobiety rozpadło się, ale ostatecznie para doczekała się dwójki dzieci. Dwóch uroczych dziewczynek o oczach Alejandry i poczuciu humoru jej ojca. Młoda kobieta nie była jednak zniechęcona. Jej zdaniem dwójka dzieci nie była powodem do rezygnacji z własnej przyszłości. Wciąż marzyła o spotkaniu swojej drugiej połówki, mężczyzny, który mógłby być również dobrym ojcem dla jej córek. Jakiś czas po rozstaniu były mąż, którego imienia nie znamy, wrócił do domu Alejandry. Była to normalna praktyka dla tej pary. Mężczyzna przyjeżdżał w weekendy, aby poświęcić czas swoim córeczkom i w razie potrzeby pomóc byłej żonie w pracach domowych. Mężczyzna nie miał jednak pojęcia, że ta wizyta okaże się jego ostatnią. Była żona poprosiła go, aby wszedł do domu przez podwórko, argumentując, że zamek w drzwiach wejściowych jest zablokowany. Mężczyzna wszedł do domu. Alejandra powiedziała, że jej najmłodsza córka właśnie się kąpie i poprosiła go, by wszedł do jej łazienki. Niczego nie podejrzewając, były mąż wszedł do łazienki. W domu panowała niesamowita cisza. Nie było żadnych dźwięków, zwykłych kreskówek, śmiechu dzieci. Mężczyzna wszedł do łazienki. Na podłodze leżała taśma, a w napełnionej wannie nie było córki. Zaczął zdawać sobie sprawę, że coś jest nie tak. W tym momencie jego była żona stanęła za nim z młotkiem i z całej siły wymierzyła mu cios w głowę, a potem kolejny. Mężczyzna upadł, krew wylewała się z dziury w jego czaszce. Wszystko wokół niego było pokryte krwią. Jak później ustalili eksperci, mężczyzna nie miał szans się obronić. Śmierć nastąpiła niemal natychmiast po pierwszym uderzeniu ciężkim, tępym przedmiotem. Najstarsza córka, która niespodziewanie wróciła wcześniej od koleżanki, stała się mimowolnym świadkiem tego naprawdę przerażającego zdarzenia. Dzieci często obserwowały kłótnie rodziców. Alejandra była uznawana za osobę z zaburzeniami psychicznymi. Często wyżywała się na swoich przyjaciołach. Znajomi zauważyli nawet, jak młoda kobieta potrafiła uderzyć swojego męża. Często zauważali zadrapania na jego ramionach i szyi. Jeśli chodzi o współlokatorów, stale obserwowali jej napady złości i nieodpowiednie zachowanie. Ale tym razem sytuacja wymknęła się spod kontroli. Córka wybiegła z domu i zaczęła wzywać pomocy. Niemal natychmiast przybiegł sąsiad, który następnie wezwał policję. Pani psycholog została aresztowana i oskarżona o morderstwo. Na posterunku młoda kobieta została umieszczona w celi, gdzie musiała pozostać przez miesiąc, aż do pierwszego przesłuchania. Na rozprawie Alejandra zaprzeczyła swojej winie. Prawnicy przedstawili wersję samoobrony.
Według nich były mąż był bardzo zazdrosny o żonę i wymyślił, że sprowadza ona mężczyzn do domu, co może negatywnie wpłynąć na psychikę małych dziewczynek. W dniu zbrodni pojawił się nieplanowanie w domu byłej żony, wszedł tylnymi drzwiami w nadziei, że przyłapie żonę z innym mężczyzną, po czym rzucił się na Alejandrę, która w tym czasie była w łazience i próbowała poskładać szafkę nocną. Kobieta musiała się bronić, zadając dwa ciosy w tył głowy byłego męża. W dniu czternastego czerwca dwa tysiące dwunastego roku zapadł wyrok. Biorąc pod uwagę dowody dostarczone przez obronę oraz obecność dwójki małoletnich dzieci, Alejandra została skazana na rok i cztery miesiące pozbawienia wolności. Dzięki skoordynowanej pracy prawników i pieniądzom ojca, kara więzienia została zamieniona na wyrok w zawieszeniu. Kilka miesięcy później apelacja została złożona ponownie z prośbą o wycofanie zarzutów. Argumentem było działanie w obronie własnej. Obrońcy praw człowieka poprosili o proces z udziałem ławy przysięgłych. Było im niezmiernie żal biednej kobiety, która została przedstawiona na rozprawie jako ofiara przemocy domowej. Po zwolnieniu z aresztu młoda kobieta przystąpiła do udzielania porad psychologicznych. Stworzyła wizerunek ofiary nierówności płci, która walczyła o swoje prawa jak większość kobiet w Ameryce Północnej i ostatecznie wygrała. Ten wykreowany wizerunek sprawił, że Alejandra stała się jeszcze bardziej popularna wśród potencjalnych klientów. Wkrótce kobieta poznała Alana Carrera, meksykańskiego biznesmena, syna Adriana Carrera Francisa. Był to wysoki, przystojny i postawny mężczyzna. Jego ojciec był wcześniej szefem służb specjalnych w dystrykcie centralnym i osiągnął niemały sukces w swojej karierze. Wkrótce Alan rozszerzył swoją działalność i stworzył całą sieć sklepów budowlanych, które zaczęto otwierać w całym kraju. Część biznesu Alana była zalegalizowana, ale druga część, o której niewiele osób wiedziało, była ściśle związana z przestępczością. To właśnie z tego powodu jego ojciec został usunięty ze stanowiska, gdy odkryto jedno z oszustw finansowych jego syna. Ponadto Alan miał udziały w grupie przestępczej, która zajmowała się transportem substancji psychotropowych do Stanów Zjednoczonych. Ich siedziba znajdowała się w przygranicznym mieście i była strzeżona przez przekupionych funkcjonariuszy policji. Grupa ta kontrolowała niewielką część handlu środkami na południu. Udowodniono, że ojciec Alana był zamieszany w sprawy syna. Policji udało się wyciągnąć od niego zeznania, więc groził mu wyrok dwudziestu lat więzienia. Jednak osiemnastego lipca dwutysięcznego roku Adrien Carrera został przedterminowo zwolniony dzięki programowi ochrony świadków. Natychmiast po zwolnieniu poświęcił cały swój czas synowi i legalnemu biznesowi. Po ukończeniu koledżu Alan Carrera postanowił pójść w ślady ojca i został przedsiębiorcą.
Bardzo zainteresował go sklep z artykułami gospodarstwa domowego, który mimo młodego wieku prowadził całkowicie samodzielnie. Ten biznes nie był tak duży jak jego ojca, ale przynosił dobre pieniądze. Wokół niego zawsze było wiele kobiet, ale mężczyzna od dzieciństwa był zakochany w koleżance z klasy, którą poślubił. Inteligentna, piękna, z dobrej rodziny, małżeństwo było krótkie. Mieli piękną córkę. Jednak dużo pracy i prawie całkowita nieobecność Alana w domu doprowadziły do rozwodu. Mężczyźnie było niezwykle ciężko rozstać się z kobietą, którą kochał od czasów liceum. Nowe znajomości nie przynosiły ukojenia, a samotność i smutek doprowadziły do tego, że mężczyzna zaczął pić. Stopniowo przerodziło się to w zgubny nałóg. Próbując poradzić sobie z przedłużającą się depresją i miłością do alkoholu, Alan próbował wielu sposobów. Książek, spotkań A A, kroplówek, aż pewnego dnia los doprowadził mężczyznę do konsultacji ze słynnym psychiatrą Alberto, ojciec Marii Alejandry. Była żona Alana, również przechodziła trudy rozwodu. Mąż był jedynym mężczyzną w życiu młodej kobiety. Była żona Alana również zdecydowała się na wizytę u terapeuty. Psychiatra, u którego rehabilitował się Alan, wyjaśnił, że ze względów etycznych nie może prowadzić obojga małżonków, w związku z czym zalecił kobiecie zwrócenie się do Alejandry. Warto jednak zaznaczyć, że nie poinformował klientki o tym, że kobieta jest jego córką. Alejandra szybko zdała sobie sprawę, że były mąż jej pacjentki może być świetnym partnerem. Podobno był miłym mężczyzną w kwiecie wieku i dość zamożnym. Nie zastanawiając się długo, Alejandra poprosiła swoją klientkę o przyprowadzenie byłego męża na kolejną konsultację. Według terapeutki będzie ona w stanie rozwiązać ich problem podczas jednej sesji i zerwać silną więź między byłymi małżonkami. Już od pierwszych minut sesji Alejandra zaczęła wprowadzać w życie swój plan uwiedzenia przedsiębiorcy. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Zaraz po zakończeniu sesji Alan zaproponował terapeutce filiżankę kawy, by porozmawiać o rodzinnych problemach. Ze względów przyzwoitości młoda kobieta początkowo nawet odmówiła pójścia na randkę, ponieważ było to sprzeczne z etyką medyczną. Ale spotkanie odbyło się jeszcze tego samego wieczoru. Między nimi dość szybko nawiązał się romans. Wkrótce dowiedziała się o tym była żona Alana. Była zszokowana. Chciała nawet zgłosić incydent do Komisji Etyki Lekarskiej, ale tego nie zrobiła. Alejandra była bardzo kompetentnym specjalistą i dlatego była w stanie przekonać swoją klientkę, aby odpuściła tę sprawę. Była żona Alana zdecydowała się nie zgłaszać, ale też skończyły się sesje. Tymczasem relacja pary rozwijała się dość szybko. Kilka miesięcy po pierwszej randce młodzi ludzie postanowili zamieszkać razem. Po kolejnych dwóch miesiącach postanowili zalegalizować swój związek. Ale Alan nawet nie podejrzewał, jakie trupy w szafie skrywa jego partnerka i jakie były powody rozwodu z jej byłym mężem.
W kwietniu dwa tysiące czternastego roku mężczyzna postanowił odwiedzić swoich rodziców i poleciał do nich na weekend. Była to świetna okazja, by porozmawiać o ukochanej i zbliżającym się ślubie. Rodzice Alana byli niezwykle zaskoczeni, że tak późno dowiadują się tak ważnych rzeczy. Nigdy wcześniej nie słyszeli o Alejandrze w życiu ich syna, co było bardzo dziwne. Tydzień po spotkaniu z rodzicami małżeństwo zostało zawarte. Co ciekawe, kobieta poprosiła męża, aby nie dzwonił do jej przyjaciół i krewnych. Zaproszenia nie zostały wysłane. Wesele miało być skromne, a budżet nie pozwalał na zaproszenie wszystkich, których by się chciało. Jak się jednak później okazało, ojciec panny młodej wziął udział w ceremonii zaślubin. Początkowo życie młodej rodziny wyglądało jak z bajki. Młodzi, szczęśliwi, z ogromną liczbą planów i marzeń. Nie trwało to jednak długo. Alejandra nie potrafiła ukryć swojego histerycznego charakteru. Relacje między nowożeńcami zaczęły się diametralnie zmieniać. Alan był raczej skrytą osobą, a z przyjaciółmi nie dzielił się szczegółami życia osobistego. Dlatego o tym, co działo się za zamkniętymi drzwiami pary, niewiele było wiadomo. Było jednak oczywiste, że dawny związek pękł, a para nie wydawała się już tak szczęśliwa. Po poznaniu Alejandry Alan zdystansował się od swojej rodziny. Ostatnią kroplą był ślub, na który rodzice nie zostali zaproszeni. Później przestali nawet do siebie dzwonić. Pozostali kumple Alana zaczęli zauważać, że jego małżonka stała się bardziej nerwowa. Czasami zachowywała się niestosownie i szybko traciła panowanie nad sobą. Po kilku takich incydentach mężczyzna bardzo się zawstydził i postanowił zminimalizować wspólne spotkania. Kłótnie w rodzinie zdarzały się codziennie i prawie zawsze były bezpodstawne. Pewnego wieczoru Alejandra, jak sama zeznała, postanowiła dostać się do telefonu komórkowego męża. Jak to zwykle bywa, odnalazła ona korespondencję z kilkoma kobietami o dość pikantnej treści. Oczywiście nie mogła przymknąć oka na takie rzeczy. Według Alejandry był to ostatni dzwonek. Zgłosiła w sądzie, że mąż bił ją, obrażał i poniżał w każdy możliwy sposób. Kiedy ujawniono zdradę, nie było sensu ratować tego małżeństwa. Z nieznanych powodów Alejandra nie zastosowała tradycyjnych metod psychoterapii i nie próbowała ratować związku. Myśląc o zdradzie męża, młoda kobieta postanowiła poradzić sobie z Alanem za pomocą znanej jej już metody. Gdy tylko podjęła tę decyzję, cała jej uwaga mogła skupić się na stworzeniu idealnego planu morderstwa. Tymczasem Alan kontynuował swój zwykły i miarowy rytm życia. Nawet nie zdawał sobie sprawy z tego, co go czeka. Mężczyzna nadal rzadko komunikował się z rodziną, ale nie mógł przegapić tradycyjnej uczty, którą rodzina organizowała co roku na cześć urodzin jego ukochanego dziadka. Alan oczywiście przybył na uroczystość, ale jego rodzice dali mu jasno do zrozumienia, że jego żona nie jest mile widzianym gościem w ich domu.
Ta sytuacja wkurzyła Alejandrę i jeszcze bardziej pogorszyła ich relacje. Czy można było sobie wyobrazić, że będzie to ostatni raz, kiedy rodzina widziała Alana żywego? trzydziestego pierwszego października dwa tysiące czternastego roku telefon Alana został po raz ostatni użyty do wysłania wiadomości tekstowej do rodziny, że bezpiecznie dotarł do domu po przyjęciu urodzinowym. Od tego czasu nie było z nim kontaktu, nie widziano go również w pracy przez kilka dni, co było dość dziwne, ponieważ nigdy wcześniej się to nie zdarzyło. Przedsiębiorca był niezwykle odpowiedzialny za swoją pracę, a wkrótce spodziewano się uruchomienia nowego sklepu i obecność szefa była po prostu niezbędna. Powodem tego był przerażający plan małżonki, który wcieliła w życie. Po powrocie Alana z wakacji doszło do kolejnego nieporozumienia, po którym Alejandra postanowiła natychmiast pozbyć się męża. Dodała silną pigułkę nasenną do mleka, które tradycyjnie pił przed pójściem spać, a następnie udusiła go poduszką. Z przyjemnością obserwowała, jak jej mąż powoli traci przytomność w żałosnej próbie usunięcia poduszki i zaczerpnięcia oddechu. Potem przyszła najtrudniejsza część – pozbycie się ciała. To był moment, którego nie miała czasu zaplanować. Alan był zbyt ciężki, więc musiała sobie poradzić z tym, co miała. Czasu było mało, więc Alejandra pobiegła do ogrodu warzywnego sąsiada po piłę elektryczną. Z ponurym uśmiechem na twarzy pocięła ciało męża na kawałki. Tylko prawdziwa sadystka mogłaby zrobić coś takiego. Następnie zapakowała części ciała do worków na śmieci i przezornie odcięła palce i wyrwała zęby. To właśnie one pomogłyby w śledztwie, w identyfikacji osoby w przypadku znalezienia ciała. Kobieta zapakowała wszystkie worki do walizek, aby móc wynieść zwłoki z domu bez podejrzeń. Nie udało się jej to jednak. Gdy zbliżał się świt, Alejandra nie była w stanie wyjść z domu z walizką niezauważona. Starsza sąsiadka, która cierpiała na bezsenność, obserwowała ją z okna. Była nieco zaniepokojona tak wczesnym wyjściem młodej kobiety. Poza tym z jakiegoś powodu jej mąż nie pomagał dźwigać ciężkich walizek, a Alejandra zachowywała się bardzo dziwnie. O świcie kobieta wróciła do domu, to jeszcze bardziej zaskoczyło czujną sąsiadkę. Jak się później miało okazać, rozrzuciła worki ze szczątkami byłego męża w różnych dzielnicach, aby zatrzeć ślady. Gdy nastał nowy dzień, kontynuowała swoje normalne życie. szóstego listopada dwa tysiące czternastego roku meksykańscy policjanci odkryli pierwsze przerażające znalezisko. Ludzki tors bez zębów i palców u dłoni. Wszystkie siły policyjne zostały postawione w stan gotowości, ponieważ incydent ten był wyjątkowo brutalny. Niecały dzień później znaleziono kolejne części ciała w innych częściach miasta. Interesujące jest również to, że odległość między miejscami, w których znaleziono paczki, była dość znaczna. Później przypisano to długiej nieobecności Alejandry w domu.
Wszystkie części ciała zostały wysłane do najlepszego laboratorium kryminalistycznego, gdzie eksperci szybko ustalili, że należały do tej samej osoby. Aby odsunąć od siebie podejrzenia, sprawczyni zaczęła pisać wiadomości do krewnych Alana. Chciała uniknąć podejrzeń, ale tylko pogorszyła sytuację. Nie wiedziała nawet, że jej mąż niedawno odsunął się od rodziny i nie miał kontaktu z krewnymi. Kobieta poinformowała rodziców Alana w jego imieniu, że wyjeżdżają na wakacje i nie będzie z nimi kontaktu. Cały plan został zniweczony, gdy ojciec Alejandry, Alberto, zaczął dzwonić do domu ojca Alana. Chciał wyjaśnić, czy rodzina jego zięcia zna miejsce pobytu Alejandry. Alberto nie słyszał żadnych wieści od niej od jakiegoś czasu, a pacjenci bardzo martwili się, że nie będą mogli uczestniczyć w sesjach doradczych. Później ponownie zadzwonił do krewnych Alana, aby poinformować ich, że jego córka została znaleziona i że musiała zostać przymusowo przyjęta do kliniki, ponieważ cierpi na depresję z powodu zdrady męża. To bardzo zaniepokoiło krewnych i próbowali znaleźć Alana, ale bezskutecznie. Następnie rodzina biznesmena zwróciła się do policji. Eksperci laboratoryjni postanowili porównać szczątki niedawno znalezionych zwłok z cechami Alana. Podobieństwo wynosiło sto procent, a jego krewni również go zidentyfikowali. Było to szczególnie trudne dla dziadka Alana. Wkrótce po identyfikacji zachorował na serce, ponieważ był to jego jedyny wnuk. Śledczy wydali nakaz przeszukania domu i biura Alana. Na podwórku znaleziono pagórek świeżej ziemi. Po odkopaniu odkryto palce i zęby mężczyzny. Znalezisko zszokowało stolicę. Alejandra została natychmiast zatrzymana. Ślady krwi znaleziono również w jednym z pokoi, a także w bagażniku samochodu oraz garażu. Początkowo Alejandra próbowała zaprzeczyć swojej winie. Miała nadzieję, że uda jej się bezkarnie wywinąć, tak jak miało to miejsce w przypadku jej poprzedniego męża. Jednak przeprowadzone śledztwo szybko wyjaśniło okoliczności zbrodni. Pomogły w tym zeznania starszej kobiety. Alejandra wykorzystała swoją sytuację, aby zdobyć silną pigułkę nasenną, rodzaj leku, który tylko lekarz mógł dostać w swoje ręce. To jeszcze bardziej pogorszyło sprawę. Uzyskane dowody pomogły ustalić związek między Alejandrą a brutalną śmiercią jej męża. Kamery monitoringu pomogły również wyśledzić, że mężczyzna wszedł do domu i nigdy więcej z niego nie wyszedł. Fakt, że walizki zostały wyniesione, został również potwierdzony przez nagrania. dziesiątego grudnia dwa tysiące czternastego roku ława przysięgłych wydała werdykt. Alejandra została skazana na dożywocie za brutalne morderstwo, próbę zatajenia tego faktu oraz wykorzystanie stanowiska służbowego. Wszystko to nie działało na korzyść byłej psychoterapeutki. Nie udało się to również jej ojcu, który za pomocą koneksji i łapówek próbował uchronić córkę przed więzieniem. Jedyne, co udało mu się zrobić, to zamknąć proces przed opinią publiczną i prasą, aby uniknąć większego rozgłosu.
Jednak zrobił to wszystko dla dobra własnej kariery. Teraz mało kto zwróci się do specjalisty, który wychował tak bezwzględnego potwora i nie potrafił na czas zdiagnozować problemów z własną córką. Na rozprawie przypomniano również sprawę śmierci pierwszego męża Alejandry. Ze względu na upływ lat nie udało się jednak odnaleźć dowodów w tej sprawie. Rozważano również wersję udziału ojca Alejandry w tym, co się stało. Istniały podejrzenia, że był w zmowie z córką i popełnili zbrodnię na tle czysto naukowym. Pomysł ten nie znalazł jednak potwierdzenia. Po kilku apelacjach rodziny ofiary wyrok został zamieniony na karę śmierci. Jest to sytuacja niespotykana. Takie wyroki są niezwykle rzadkie w Meksyku, szczególnie w obecnych czasach. Oskarżonemu nie przysługuje również prawo do ponownego rozpatrzenia sprawy. Dom i cały majątek oskarżonego musi trafić do rodziny ofiary. Chociaż kto może się tym pocieszyć, jeśli nie można już sprowadzić tej osoby z powrotem. Najwyraźniej Alejandra była pragmatyczną i okrutną kobietą. Miała poważne problemy ze zdrowiem psychicznym, chociaż badania lekarskie zaprzeczyły, by takowe miała. Miała również wpływ na swojego ojca i wykorzystywała swoje służbowe stanowisko do realizacji swoich maniakalnych planów. Bezkarność po jej pierwszej zbrodni tylko ją wyzwoliła. Alejandra czuła się nietykalna i nadal czyniła zło. Być może Alan nadal by żył, gdyby ta okropna kobieta nie została uniewinniona za pierwszym razem, ale teraz było już za późno, by o tym rozmawiać.